Kłaniam się Państwu chyba w prawie najkrótszy albo najkrótszy dzień w roku. Marcin Masny, Masny Kryzys Szoł, czyli show na czas wielkiego kryzysu systemowego. Zacząłem wczoraj temat, temat Adama Niedzielskiego jako kandydata na, na, na posła, ale jednocześnie jako kandydata na, jak wiemy, na podsądnego, no bo to jest, to jest temat raczej bliski i nam, i chyba jemu również, bo jak większość komentatorów tego kandydowania komentuje, Niedzielski po prostu potrzebuje immunitetu, który, jak wiadomo, wprawdzie nie, nie zwalnia od odpowiedzialności za przestępstwa, których, które popełnił zawczasu przed objęciem mandatu posła, o ile obejmie go, no ale wymaga immunitet. Mam kłopoty z mózgiem rzeczywiście, naprawdę mam kłopot ze znalezieniem słów. Cały czas, a to już jest <laughs> tyle czasu ta choroba. W każdym razie immunitet oznacza, że nie da się pociągnąć do odpowiedzialności posła bez zgody Sejmu, co może się okazać rzeczywiście zbawienne dla, dla wolności, dla wolności Niedzielskiego. Nadaję tutaj, nadaję na Twitterze, tam są czasem taka całe serie informacji czy donosów ze świata na przykład, także różnych przemyśleń. W opisie jest prośba do Państwa, ale to wspomnę o tym raz jeszcze na końcu. Jeszcze taka ta uwagi do komentarzy z dnia wczorajszego. Ktoś mnie ob-, obsobaczył, że podaje jakieś bzdurne dane o ludności Ukrainy i ktoś się powołał na Worldometer. Wszelkie Worldometery i inne oficjalne statystyki są o kant potłuc po prostu. W ogóle dane dla ludności, dane o ludności nigdzie na świecie nie są rzetelne. Na Ukrainie tym bardziej nie są rzetelne. Ostatni spis z tak zwanej z natury był w dwa tysiące drugim roku. Wyszło im czterdzieści osiem milionów i już wtedy się raczej śmiali z tego, chociaż jeszcze emigracja nie była wielka. No, była duża, ale nie taka jak potem. <clears throat> Potem była masowa emigracja. Ja po prostu już nie będę się wdawał. Po-, powtarzam swoją opinię, że w nowych granicach, no bo Ukraina nie ma tych samych granic ani teraz, ani nie będzie miała tych samych granic, co w dwa tysiące drugim czy tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym. W nowych granicach Ukraina po zakończeniu wojny nie będzie miała więcej niż dwadzieścia pięć milionów mieszkańców. <clears throat> No i to, to, to tyle. Niedzielski kandyduje, czy <laughs> zapowiada kandydowanie dla immunitetu, ale co ciekawe, zapowiedź tego ryzykownego dla niego kandydowania nastąpiła po czymś, co nazwano w mediach pogróżkami ze strony kamratów. To jest w ogóle skomplikowana sprawa i dlatego trochę chcę się tym zająć, bo to, czy Niedzielskiemu nadal grożą śmiercią, czy nie, no to jest sprawa naprawdę ciekawa. Można go, nawiasem mówiąc, można komentować na Twitterze. Już nie są wyłączone komentarze, przynajmniej ja, jak on powielił, powielił tweet Ministerstwa Zdrowia, to mnie się udało skomentować, więc wydaje mi się, że już tak się bardzo nie boi śmierci, a nawet, a zwłaszcza śmierci w, w komentarzu na Twitterze. <clears throat> Otóż Ośrodek Monitorowania Zachowań Rasistowskich i jeszcze jakichś, nie pamiętam jakich, Rafała Gawła, słynnego, słynnego działacza, który za pieniądze wiele rzeczy potrafi zrobić, jak, no, to znaczy, że jest sprawny. No, ale czasami zdaje się trochę przesadzał i miał z tym, miał kłopoty prawne z, z tym swoją, z tym swoim zamiłowaniem do pieniędzy i robienia rzeczy niegodnych za te pieniądze. Otóż Ośrodek Monitorowania dziesiątego grudnia przed południem opublikował bardzo ważną wiadomość u siebie, że prorosyjscy faszyści z kamractwa zapowiedzieli zamordowanie Adama Niedzielskiego. Wczoraj w nocy prorosyjscy publicznie ogłosili, że wydają wyrok śmierci na ministra Adama Niedzielskiego. <clears throat> Lider radykalnego, skrajnie prawicowego odłamu kamractwa z Poznania, e, tutaj dodam, że Paweł Kondratowicz, tak, publicznie zapowiedział, że oni i jego bojówkarze zamierzają zamordować Adama Niedzielskiego. Zapowiedź i treści podżegające do zabójstwa opublikował rozpowszechnia Marcin Osadowski, partner odbywającego karę pozbawienia wolności Wojciecha Olszańskiego. Faktycznie Marcin Osadowski, partner Olszańskiego, nie wiem czy odsiadującego, czy nie odsiadującego, ja tam mam wątpliwości, czy Olszański siedzi. <clears throat> To troszeczkę raczej wszystko wygląda na dobrą zabawę, <clears throat> ale <clears throat> w każdym razie rzeczywiście na swojej telewizji, telewizji Rodacy T V Marcin Osadowski <clears throat> tę rozmowę z <clears throat> przepraszam, tak będzie, z Pawłem Kondratowiczem nawet powtórzył w, w dwóch nagrań, w dwóch kolejnych audycjach.
Z tej rozmowy nic takiego nie wynika. Otóż Paweł Kondratowicz z, ze Stowarzyszenia Mur Przytomni Poznań rzeczywiście wygłosił tekst, który cytuję: Niedzielski, ty bydlaku, pier, ty skór, musimy zrobić ostrą akcję bez przebaczenia, ten skór, ten ludobójca, on nie może czuć się spokojnie, on już nie ma głowy, tylko ku, on tym, o tym nie wie. Nie ma głowy, tylko o tym nie wie. No pytanie, czy to jest groźba, e, groźba zabójstwa. To nie jest pytanie, czy tylko kiedy, mówi na kanale Rodacy T V jeden z członków Kamractwa. <clears throat> Kondratowicz komentował, jak sam tłumaczy, sprawę, najnowszą sprawę, czyli <clears throat> szczepienie małych dzieci, które zresztą, jak wiemy, się nie rozwinęło, bo nikt nie zmusza i też, jak widać, rodzice mają łby na karku i do tej pory takich dzieci zaszczepionych jest mniej niż dwieście, co i tak jest liczbą zbyt dużą i no ale cóż, no co zrobić? No, takie liczby zawsze się mogą pojawić. <clears throat> Nie wydaje mi się ta cała sprawa, znaczy dęta sprawa moim zdaniem, dlatego że ani Paweł Kondratowicz, Paweł Kondratowicz pilnował się, żeby nie zagrozić śmiercią. Marcin Osadowski pilnował się, żeby ze dwa razy to puścić w eter, żeby było jasne, że ktoś jednak grozi, ale ostrożnie grozi, żeby nie było potem, że tam, żeby, żeby się można było z tego wymigać w sądzie. Tak jakby ktoś chciał zorganizować akcję pod tytułem Grożą, grożą śmiercią Niedzielskiemu, tylko nie wiem, nie wiadomo, do czego to miałoby służyć. Być może do tego, żeby Niedzielski mógł zacząć rozkręcać swoją kampanię polityczną w aurze męczennika. Może ktoś na taki pomysł wpadł i zgromadził do tego projektu Marcina Osadowskiego, Rafała Gawła. No, to, to da się oczywiście, takie to, to się wydaje, tylko że to tak trudno zebrać w jednym projekcie takich wrogów. No a to wrogów, nie wrogów. W każdym razie Niedzielski najwyraźniej z dużym przytupem zaczyna kampanię. No i ja, tak jak mówiłem wczoraj, wydaje mi się, że powinniśmy z tego, niezależnie od tego, kto, kto tam co kombinuje, z kim, no to trzeba skorzystać z tego i zrobić mu kampanię. Może ktoś teraz, nie wiem, wyłowi z tego mojego filmu groźby <laughs> karalne względem Niedzielskiego. No ja tylko powiedziałem, zróbmy mu kampanię.
Dlaczego Niedzielski w ogóle zabrał się za, za tę niewdzięczną rolę, której Szumowski nie chciał kontynuować? Można podejrzewać, dlaczego, skąd się wziął Niedzielski, tak? Dlaczego mamy akurat z nim kłopot, bo to, to jest pytanie. Zapewne dawał po pierwsze gwarancję dopilnowania wielkiego rabunku N F Z u, to jest pierwsza rzecz, jaką musi zagwarantować minister zdrowia, bo nadzoruje N F Z, jest, powołuje i zwalnia z posady prezesa N F Z u. To są ogromne pieniądze, największa poza ZUS-em, największa, jed-, największy worek z pieniędzmi w państwie polskim. No i trudno się spodziewać, żeby premier pokroju Morawieckiego mógł wpuścić na posadę ministra kogoś, kto by mógł tam jak coś wywinąć, a znaczy wywinąć w tym sensie, że nie to, że ukraść, tylko że właśnie nie ukraść. N F Z jest nieprawdopodobnym źródłem korupcji i służba zdrowia oczywiście nie jest skorumpowana dwojako, no bo ZOZ-y należą do jakichś tam marszałków, do starostów, ministrów i tam jest jedno złodziejstwo, a znaczna część przerobu pieniężnego ZOZ-ów, głównie szpitali, one są największym źródłem, największym miejscem transferu pieniądza. Te główne pieniądze przepływają właśnie z N F Z u, bo to są pieniądze tam na pensje. Tak, to, to są, to są te grube, to są te dziesiątki miliardów. Ale jedno i drugie, jedna, jedna, jeden worek i drugi worek w służbie zdrowia, czyli ten samorządowy głównie i N F Z-owski, to są gigantyczne złodziejstwa. No więc po pierwsze minister musi zagwarantować, że on to złodziejstwo będzie kanalizował, no tak, żeby pieniądze płynęły tam, gdzie trzeba. A po drugie miał być prawdopodobnie posłuszny mailom Fauciego słynnym. Ponoć Anthony Fauci wysyłał jakieś maile do rządów z instrukcjami, jak mają mordować swoich poddanych. I nawet pamiętam taką, taką niedyskrecję Witolda Gadowskiego, który w tamtych najlepszych czasach wspomniał, że takie maile dostaje kancelaria prezydenta Dudy. Bardzo mnie to zdziwiło wtedy, że właśnie prezydent miałby dostawać instrukcje, prezydent, który nie ma nic do gadania w sprawach bieżącego zarządzania państwem, a nie premier. Pewnie były maile Fauciego, pewnie dostawał je premier, no ale Gadowski oczywiście miał zadanie zohydzić Dudę, akurat takie miał, tak, tak mu zlecono, no to tak zrobił.
Teraz Gadowski, nawiasem mówiąc, walczy z zaplecza, strzela z pleców Ziobry w cały PiS, w pisowskich czynowników i tak dalej, i tak dalej. No widać, że ta wojna, ta wojna nie wygasła wcale i pewnie do kampanii wyborczej wcale nie wygaśnie. Wojna między zapleczem Ziobry i tak zwanym PiS-em, tak? Zobaczymy co. No cóż, no, miejmy nadzieję, że coś dobrego dla Polski z tej wojny wyniknie. To znaczy, że się źli pozabijają nawzajem, tak? O co możemy, o, jakie zarzuty można postawić Niedzielskiemu i przed czym on ucieka, jeżeli ucieka w immunitet? No bo w końcu on wie, że coś mu grozi, pewnie domyśla się, co mu grozi. Myśmy też powinniśmy się zastanowić, co jemu powinno grozić. Rok temu, dwudziestego trzeciego listopada, Nowoczesna, jest taka, takie ugrupowanie polityczne, tam pan Szłapka yy, chyba kieruje tym, to jest przewodniczącym tej partii, yy, zgłosili do prokuratury doniesienie, publicznie z wrzaskiem, na Niedzielskiego i Morawieckiego, jego szefa premiera, mianowicie, że mogli oni popełnić przestępstwo przez obaj, obaj przez niedopełnienie obowiązków w zakresie przeciwdziałania pandemii. I to miało, i oni tutaj wyciągnęli dwa paragrafy, dwa artykuły kodeksu karnego, mianowicie dwieście trzydzieści jeden i sto sześćdziesiąt pięć, mianowicie no właśnie te, to niedopełnienie obowiązków, to jest dwieście trzydzieści jeden, i sprowadzenie niebezpieczeństwa na życie <clears throat> lub zdrowie ludzi, sto sześćdziesiąt pięć. Nowoczesna oskarżała pisowskich naszych rządców o to, że boją się antyszczepionkowców, którzy są nieliczni, ale agresywni i że, i że klęczą przed foliarzami, a powinni bardziej, prawda, więcej mordować, więcej szpitali zamykać, zamknąć całą gospodarkę i najlepiej jeszcze policję do domów posłać. To taka generalnie była narracja tych tam obłąkanych postępowców z Nowoczesnej. No ale akurat, prawdę mówiąc, do prawdziwych przestępstw Niedzielskiego, Morawieckiego, przedtem Szumowskiego, a być może także Kaczyńskiego, doskonale pasują właśnie te dwa artykuły. Ponieważ oni no, nadużyli, <coughs> było nadużycie władzy, nie dopełnili obowiązków, sprowadzili niebezpieczeństwo na życie i zdrowie ludzi. Wszystko pasuje.
Być może ja się teraz mylę, bo ja nie jestem prawnikiem. Jeżeli ktoś z Państwa wie o tym, że nadużycie władzy jeszcze gdzieś indziej można znaleźć w kodeksie karnym, to bardzo proszę o, o wskazanie, bo tak naprawdę tu jest niedopełnienie obowiązku. Ja zaraz przeczytam, jak jest dokładnie, co jest w tych artykułach. Nadużycie, wydaje mi się, że właśnie nadużycie uprawnień jest w dwieście trzydzieści jeden K K. Funkcjonariusz publiczny, który przekraczając swoje uprawnienia lub nie dopełniając obowiązków, czyli jedno albo drugie, działa na szkodę interesu publicznego lub prywatnego, podlega karze pozbawienia wolności do lat trzech. Jeżeli w celu osiągnięcia korzyści majątkowej lub osobistej, co jest bardzo prawdopodobne w wypadku Morawieckiego i Niedzielskiego, do lat dziesięciu. Jesz... No tak. No tak, tak, tak. Przepisu nie sto... Dobrze. Jeszcze może być sprzedajność, tak? Artykuł dwieście dwadzieścia osiem, czyli jeżeli, jeżeli nie chodzi o osiągnięcie korzyści majątkowej i osobistej, może jeszcze chodzić o sprzedajność, ale to są już tylko kwalifikacje dodatkowe. Natomiast wprowadzenie niebezpieczeństwa powszechnego dla życia i zdrowia w wielkich rozmiarach lub mienia jeszcze może wynikać na przykład z powodowania zagrożenia epidemiologicznego lub szerzenia się choroby zakaźnej. To jest to, co policja pod rządami specjalisty od granatników Szymczyka zarzucała przedsiębiorcom. Jak pamiętamy, mieli oni rzekomo, otwierając różne biznesiki, sprowadzać zagrożenie w wielkich rozmiarach. Potem sądy to najczęściej przynajmniej najczęściej zaprzeczały takiemu, takiej interpretacji otwarcia biznesu. Sprowadzenie niebezpieczeństwa, no jak wiemy my, przez premiera i ministra, może nastąpić jeszcze przez spowodowanie uszkodzenia, unieruchomienia urządzeń użyteczności publicznej, wprowadzenie szkodliwych dla zdrowia substancji. To też jest ciekawe, czy przypadkiem szkodliwe do, dla zdrowia te substancje nie zostały wprowadzone do obrotu. Środki farmaceutyczne nieodpowiadające obowiązującym warunkom jakości. To jest punkt, to jest paragraf pierwszy tego artykułu, ustęp drugi. Więc mamy tutaj kolejny temat związany no akurat z tymi preparatami farmaceutycznymi.
No, dałoby się pewnie jeszcze im przypisać zarzuty z innych ustępów. <clears throat> Jeżeli działa, sprawca działa nieumyślnie, to do lat trzech. Jeżeli następstwem jest śmierć człowieka lub ciężki uszczerbek, od lat dwóch do dwunastu już jest. No tak, to, to, to wystarczy. Myślę, że myślę, że wystarczy tych rzeczywiście tych, tych przepisów na panów premiera i ministra, a także być może naczelnika państwa, bo jeszcze jest jakieś tam sprawstwo kierownicze ponoć. No ale to zwracam się do lepszych specjalistów od prawa niż ja, a jest ich na pewno bardzo dużo, bo ja jestem bardzo złym specjalistą od prawa i e, proponując e, poważne myśl, poważną myśl o e, takich właśnie zarzutach dla karnych oczywiście, żadnych trybunałów stanu. Żadnych trybunałów stanu. Trybunał Stanu, jeżeli postawimy przed Trybunałem Stanu polityka, to on już przestaje odpowiadać karnie. O tym trzeba pamiętać. Trybunał Stanu wyłącza odpowiedzialność przed sądem karnym. Jeżeli tymczasem Trybunał Stanu nic nawet specjalnie zasądzić nie może, najwyżej taki delikwent potem nie może zostać czynnym politykiem, musi tam. Żadna szkoda dla niego. Obłowił się, już nie musi być politykiem. Także ma, mamy tak, mamy artykuły czy paragrafy na Niedzielskiego. Z, z, tym, z, tym, z tymi paragrafami w tyle głowy czekamy na oko-, dobre okoliczności, żeby postawić go przed sądem, przed normalnym sądem karnym, podobnie jak premiera Morawieckiego. Nie, może nie uciekną. Tak nawiasem mówiąc, to Niedzielski, szykując się do wyborów sejmowych, sugeruje, jakby, jakoby miał nie uciekać z Polski. No może oczywiście to jest zmyła, ale ja myślę, że on jest na tyle, na tyle oderwany od rzeczywistości, że, że faktycznie będzie tutaj siedział i czekał, aż przyjdzie po niego oby jakaś ekipa, już nie sanitariuszy, tylko ekipa, no zobaczymy, z jakiejś służby, która dostanie zlecenie od prokuratury, żeby go zapakować do jakiegoś samochodu i gdzieś przewieźć. Zobaczymy gdzie. Jeszcze raz upraszam Państwa o lekturę opisu do filmu, gdzie są, jest pewna prośba. Mam też prośbę o kciuki w górę, subskrypcję, mądre komentarze, jeszcze jakieś może rozważania na temat tego, jak prawo polskie, no takie jakie mamy, może się rozprawić z ludźmi odpowiedzialnymi za ten masowy mord tak naprawdę, jaki mieliśmy tutaj w Polsce na Polakach starszych, chorych i nie tylko. No i do zobaczenia, nie wiem kiedy, ale myślę, że niebawem, przed Wigilią na pewno.